Dobry, dobry, witam. Ogólnie to nagrywam taki filmik, może kogoś to zaciekawi. Ogólnie 2025 rok, mamy nowy rok i postanowiłem sobie zrobić coś, w sumie coś, zrobić sobie miejsce, w którym będę sobie ogólnie robić remonty rowerów i tak dalej, jakieś majstrowanie, tak zwany warsztat. A to zaraz Wam powiem, o co chodzi. Ogólnie budyneczek jest taki, to jest taka komóreczka. Ogólnie to kiedyś w tym pomieszczeniu były kiedyś kury, tam koza, nawet jest chyba łańcuch po niej. <laughs> I ogólnie jest taki plan, żeby sobie tu ładnie ogarnąć w środku budyneczek, bo tutaj są ogólnie dwa pomieszczenia, to zaraz Wam pokażę. O, Stella stoi, czeka na nowego właściciela, który mają odebrać, może na wiosnę. I ogólnie co powiem, to jest takie pomieszczenie. Na razie powiesiłem taką lampkę z żarówką, żeby mieć światło. Jest okienko, jest ściana i no, jakieś biureczko jest, nie wiem, czy ono zostanie tutaj, czy nie. Kupiłem, słuchajcie, taki sobie regał. Na razie, nie wiem, nie jest on za duży. Będzie chyba na tej ścianie ustawiony. Bo ogólnie jest taki plan, że te pomieszczenie, trochę pomalowałem ściany. Bynajmniej zacząłem, jeszcze tutaj zostanie ta do pomalowania i ta. To pomieszczenie będzie jako magazynek na części, no jakieś do rowerów, jakieś lampki, nie lampki, widelce, koła. Te pomieszczenie chciałem sobie przeznaczyć na takie rzeczy, dlatego tu jest regał, może jeszcze jeden wpadnie, zobaczymy. Ogólnie co, tam jest taki stryszek, tam kiedyś było siano trzymane, bo to ogólnie komóreczka była zbudowana przez mojego ojca jakieś 30 lat temu. Co mogę powiedzieć? Na głowę nie kapie, ściany się trzymają, mury są dobre. Gdzieniegdzie są pęknięcia, ale to wiadomo, no po latach to wszystko wychodzi. I ogólnie co, tam jest taki stryszek i tam nie wiem, czy będzie widać, tam sobie zaczynam zbierać takie ramy do wykorzystania, na przykład tu mam ramę Pinokio. To jest ta rama, to jest mój pierwszy rower, jaki miałem w ogóle, składak, od którego się zaczęła moja kolekcja. Jest to rama od Wigry z 95 roku. No, zaczęto, nigdy nie skończona, pewnie nigdy już nie skompletuję go, ale na pamiątkę jest. Tam też jakaś rama od Wigry, ale to raczej dawca części. I ogólnie co? To pomieszczenie nie jest wszystkim, bo tutaj jest tam daszek, wiadomo, tam jakieś graty będą. Ale jeszcze tutaj jest drugie pomieszczenie. Jak widać, są takie, kiedyś były wykute drzwi, bo to było kiedyś całe.
Ogólnie był taki plan, żeby z tej komórki zrobić jedno wielkie pomieszczenie, bo tę ścianę można rozebrać i ten stryżek też można rozebrać. Ale to możliwe, że będzie zrobione dopiero wtedy, gdy będzie dach wymieniany, bo jeszcze jest Eternit. Ale póki nie zakazują posiadania go na przykład na takich budynkach, no to jeszcze sobie będzie, bo nie leci woda ani nic, także jest fajnie. Tutaj stoi wózeczek. Ogólnie ja wam zaraz to pokażę, tam jest wielki burdel, jak tak można ująć. I ogólnie to pomieszczenie jest tutaj, będzie na części, bo ono jest... Można by to było zrobić warsztat do grzebania, jakiś stoliczek, jakieś klucze. Tylko o to chodzi, to jest za małe pomieszczenie, żeby to się grzebać. To jakbym tu jeszcze ten regał postawię tutaj, to w ogóle to będzie zajęty, także do tego będzie na części. Nie? Jakieś tam rzeczy sobie po prostu tu trzymać. A ja wam zaraz pokażę, tu jeszcze nie ma przejścia, bo tam jest bałagan. Musiałem rowerki powyprowadzać. <laughs> I wam zaraz pokażę, o co tutaj chodzi. Tutaj na razie tak poprowadzony przedłużacz jest, może w przyszłości będzie jakiś lepszy prąd poprowadzony, ale na razie tak jest. No i słuchajcie, jest coś takiego. <laughs> Jedna wielka składnica części, słuchajcie, tu nie wiem, no chyba kiedyś pokazywałem nawet te rowery. Słuchajcie, to są rowery, które ja kupowałem na złomach i tak dalej. I to są rowery, słuchajcie, które już nie wrócą do jazdy, bo są tam uszkodzone ramy, jakieś, wiecie, zapadnięte zawiasy i tak dalej, tam są jakieś jubilaty i tak dalej. Wszystkie te rowerki są, tam może kiedyś pokażę bardziej, bo ja je będę w ogóle musiał wyjąć. I tu są rowerki właśnie do rozebrania na części, słuchajcie, bo części, jak wiadomo, na waga złota, ceny są bardzo duże, dlatego skupowałem te rowery z myślą może ratunku, ale jak wychodziło na przykład, że rama jest krzywa albo w ogóle uszkodzona na tyle, że się nie da albo nie opłaca je robić, to po prostu tu lądował ten rower. I tak. Także tutaj te rowery ogólnie są do porozkręcania, tam uszkodzone ramy pójdą na złom i tak dalej, bo to już nie ma co tego trzymać tak naprawdę. Tam jakieś koła leżą, tu jakieś Apollo, Karlik to też jest, ten rower w słabym stanie jest ogólnie, także on też pójdzie na części, bo już mam Karlika. I ogólnie te rowery będą przeniesione do innego budynku. One będą ogólnie rozebrane, tylko kto wie, ten wie, że rozebranie takiego roweru z takimi śrubami zardzewiałymi i tak dalej, to jest masa czasu. Słuchajcie, żeby to wszystko ładnie porozbierać do gołej ramy i sobie części poprzebierać, podkładać. Ale powoli, powoli. I ogólnie tu jest takie pomieszczenie, tu jest taki, z takiej płyty jest dach zrobiony, taka podbitka. Tu ogólnie będzie lampa powieszona. Tam planuję sobie zrobić taki blat roboczy, klucze na ścianie. Tu może jakiś regalik też wpadnie.
I ogólnie to pomieszczenie jest większe od tamtego, także to pomieszczenie będzie ogólnie tylko i wyłącznie przeznaczone do majsterkowania. Także nie będę tutaj trzymać żadnych części w tym pomieszczeniu, tylko w tamtym. Ponieważ żeby był porządeczek, teraz chciałem sobie zrobić tak już bardzo ładnie, czysto, żeby był porządeczek i można było sobie wygodnie coś grzebać. Także plusem tego miejsca jest takiego, że jakby je to trochę ocieplić i w przyszłości zmienić ten dach, to można tutaj wyprowadzić komin i wstawić sobie tutaj na przykład w tym miejscu piecyk i w zimę można sobie fajnie majsterkować, ale to może na przyszły rok będą plany wstawienie jakiegoś piecyka czy coś w tym stylu, bo tu jest taki problem, że o, tu jest futryna, to wiadomo, to wszystko ma swoje lata i to wszystko odpada, nie? Tutaj jest futryna i tutaj trochę pęka, ja to planuję zapiankować na razie pianką montażową, ale ogólnie jak się będzie zmieniało dach, to trzeba zrobić coś takiego, że tu już było takie coś zrobione, jak się budowało ten budynek, to już jest, są takie kątowniki, czy co to jest, nie? I tutaj, słuchajcie, nic się nie dzieje, ale tam nie było tak zrobione i niestety pęka. Także to trzeba będzie ogarnąć kiedyś. No drzwi wiadomo, trzeba będzie futrynę jakąś normalną wstawić. Drzwi normalne. Na razie to wszystko jest, słuchajcie, tak jak był ten budynek trochę zaniedbany, bo tu w sumie zawsze były trzymane graty, także to wszystko jest do wysprzątania ogólnie. To trzeba poprzebierać te rzeczy, co tam jakieś te stare drzwi powywalać, czy coś wykorzystać z tego. Bo tu jest sporo rzeczy. Ja to kiedyś sprzątałem, w sumie przebierałem to tak, że ja w sumie wiem, co tu mam. Antena cyfrowego Polsatu jest nawet, wizja Philips to też jest rzadkość, jeśli chodzi na domach. Trzymam po prostu, trzymam to, bo fajna bajera ta antena jest z lat 90. czy tam których. Kiedyś były takie montowane. Jakieś nawet części lampa od zastawy, jakby ktoś miał zastawę, chyba 1100, nie wiem jak to się nazywało, kiedyś mieliśmy taką, trochę części od zastawy będzie na pewno tutaj się znajdowało. I ogólnie jest taki plan, żeby to sobie ogarnąć, nie? Nie wiem, czy to będę malować, czy nie, się okaże, bo tam zacząłem, to tak wygląda trochę średnio, bo to trzeba było pędzelkiem jeszcze domalować. Tak chciałem odświeżyć po prostu, no nie? A teraz wam pokażę miejsce, w którym sobie ogólnie dłubałem do tej pory rowery, także no w sumie przejdziemy, słuchajcie, to jest taki budyneczek. Szopa, sorry, że to nagrywam po nocy, ale <laughs> jakoś tak mnie naszło. Przyszedłem trochę porobić sobie i zrobiłem światło, także mówię, ponagrywam, coś powiem. Budyneczek jest taki, taka szopa, to kiedyś ogólnie była drewutnia do trzymania drzewa. <laughs> Całe drzewo z tej drewutni jest tam, pod daszkiem. Także nie zwracajcie uwagi na burdel, bo tu jeszcze do jesieni był porządek, ale ja zacząłem tutaj sobie robić selekcję rzeczy ogólnie, co ja w ogóle posiadam, co jest do wyrzucenia, co jest do użycia, no nie? Także to wszystko i tak będzie sprzątane, przenoszone tam. Wszystkie klucze i tak dalej. Tu mam fajny śmietnik.
<laughs> Dentek trochę poprzebierałem, wszystkie przebite się okazały, miałem całą siatkę. Tutaj trochę rowerków rozebrałem. Mniej więcej tego karata, co miałem na części. Rama się niestety nie otwiera, także nie chcę jej nikomu sprzedawać, bo mówię, ona się nie otwiera, a nie chcę tam, wiecie, sprzedawać uszkodzonych ram. Jakieś bagażniki od Wigry, widelce od jubilatów, jubilat w ogóle na części ze złomu malowany na czarno. Tutaj niedokończony projekt Karlika, może kiedyś zrobię. Jubilat 985, przepraszam bardzo, który też będzie malowany, remontowany. Zacząłem robić na jesieni, ale teraz zima, no to wiadomo. I ogólnie to jest mój jubilacik 88, który też sobie przejeździł swoje i <laughs> on już raczej do roboty nie będzie. Ja to też zresztą powiem o nim trochę jeszcze w innym filmie z nowego nabytku. Jakieś koła od samochodu, jakieś... Teraz to w ogóle pociągałem wszystkie rzeczy, te klucze to nie. I ogólnie jest taki plan, że jak sobie już kupię tam, znaczy kupię, złożę regał tamten, co pokazywałem go wcześniej, pokupywałem takie plastikowe opakowania i sobie zbieram tutaj wszystkie części. Tu mam na przykład sztyce, tam mam stopki, tu mam dętki i łatki i tak dalej. I ogólnie tu mam <laughs> koła. Koła, nigdy chyba nie pokazywałem warsztatu, w którym grzebałem. To jest ogólnie taka szafa, także na przykład jak tu wiał wiatr czy coś, to wiało po prostu przez te deski, bo to w sumie drzewo było trzymane, to musiał być przewiew, no nie? I ogólnie w tej chwili nie zapalę światła, bo ściągnąłem lampę i przeniosłem kabel od przedłużacza tam. I ogólnie co tu mam w tych pudełkach lampki, odblaski i tak dalej. A to zaraz pierdolę. Dobra, nie ruszajmy, może nie wypadnie. To wszystko jest do przebrania ogólnie. Bagażniki to mam. Ja tak zbierałem sobie tutaj cały kosz pedałów do wykorzystania oczywiście. Jakieś śrubki, nakrętki, odblaski. To wszystko ja to powyciągałem trochę z tych szafek, bo przebieram co mam. Tu mam jakieś kierownice, osłony i tak dalej. Hamulców trochę jest na części i do zrobienia. Boiler, nie ma bomby w boilerze jak coś. <laughs> I ogólnie oto wsporniki. Tutaj wszystko tak trochę zbierałem sobie, bo miałem mało miejsca, to tak sobie wieszałem to wszędzie. Tu mam wigry 2 na ścianie, wigry 5. I ogólnie co, jakieś klucze. To wszystko będzie, te klucze wszystkie będą do pościągania, bo tu widzicie, pomontowałem sobie na ściankę fajnie, ale to wszystko do pościągania będzie, do spakowania i tam przeniesienia, jak już się zrobi porządeczek, także to jest fajna sprawa, ja to kiedyś gdzieś chyba na złomie kupiłem, słuchajcie. Jest uchwyt rowerowy, coś takiego przykręcone, planuję sobie coś takiego zrobić tam, taki wspornik, żeby sobie te rowery stawiać, jak nie mają stopki czy coś, to fajna sprawa, no nie? Tu mam na przykład piastę Shimano, też można z tego zrobić fajny projekt, ale to czas pokaże, no nie?
I ogólnie co? W takie skrzyneczki będę sobie też ładować jakieś graty. Tu mam na przykład o cały pojemnik gripów, jakieś kabelki do dynama i tak dalej, także jest to. Tutaj sobie, o, tu się chowa salto przykryte, żeby się nie kurzyło. O, salto się tu chowa. Też w fajnym stanie jest ten rowerek, także jest sobie. I co, bałagan, bałagan. Tą płytę będę chciał sobie przekręcić na ścianę, ona z tamtej strony jest ładniejsza chyba. No. I sobie będę na niej klucze wieszać, jakieś się porobił chwyty. I ogólnie co? Tak to wygląda. Wszystko to stąd będzie zabrane. Do tej pory robiłem wszystkie swoje rowerki tutaj, projekty i tak dalej, majsterkowanie, ale ogólnie ten budynek jest słaby pod tym względem, że tu raz, że wieje, to jak pada deszcz, to się strasznie, strasznie rezonuje ta blacha. I jest taki problem, że jest to głośne. W deszczu się nie da usiedzieć praktycznie. Wcześniej to się jakąś muzyczkę puszczało i tak dalej, był prąd, ale to wszystko już pozabierałem, także stąd będziemy się usuwać. Na pewno będę chciał zabrać jeden ten regał, czy tam szafkę, tam na dół do nowego warsztatu. Nie wiem, czy drugą nie wezmę, zobaczymy jak to się zmieści, bo też nie chcę sobie nastawiać tych mebli nie wiadomo ile, bo później nie ma miejsca na to. Jeśli tak jest regał, te regały metalowe, jakie są, takie są, ale będą na pewno ten. Więcej miejsca po prostu będzie na graty, bo tutaj te szafki są małe, nie? Także tak to wygląda. Tutaj prawdopodobnie trafią te rowery na części na razie w tym miejscu, bo ten stół się ogólnie składa, tak fajnie go zrobiłem, że on może być na płasko do ściany. Także tu będzie na razie składnica rowerów na części, a jak się je porozbiera, no to wiadomo, coś tu można sobie jeszcze trzymać, bo tutaj już raczej nic nie będę chciał robić w tym miejscu. Także tak to wygląda. O, światło zrobiłem, fajnie świeci, jeszcze śnieg na dachu jest. Co tu będzie na wiosnę, trzeba to będzie schody zrobić, bo to ogólnie jest taka skarpa. Także jest trochę roboty tutaj, ale ogólnie co? Tutaj jest taka betonowa płyta jest wyłożona, tutaj też się zrobi porządek, bo tu ogólnie drzewo jest pod dachem z tamtej drewutni, co była, co jest warsztat teraz obecny. Tutaj będę chciał takie sobie płytki jeszcze przywieźć i ułożyć. Tu trzeba będzie zerwać prawdopodobnie i na piachu fajnie poukładać. Tu trzeba będzie posprzątać trochę złomu, wyszło przy porządkach. Są rowery, są koła z mojego Peugeota. Tu ogólnie te wszystkie graty tutaj też będą do wywalenia, przebrania, bo to słuchajcie, jest dach od Trabanta ogólnie, tak? To wszystko powywalałem z tego pomieszczenia, gdzie teraz robię. I będzie tutaj ogólnie fajnie porządeczek. Tu jeszcze wam pokażę Tu mam rowery, które już pójdą na złom. Na przykład ta rama. Rama niestety jest krzywa, także tutaj korba spawana, także tu już nic do wyjęcia nie ma. Widelec wyjąłem. Tu też trochę zarosły te rowerki, bo tu zbieram rowery, które się nie nadają ogólnie. Ten akurat postawiłem, bo postawiłem, ale on będzie też na części jakaś fajna rama, to jest jakaś Ukraina. Tą ramę sobie akurat zostawię. <clears throat> Tylko tak postawiłem, bo nie musiałem sobie trochę zwolnić miejsca, także fajnie to wygląda i będziemy robić porządeczek, no nie. To też jakieś rowery. Tego jubilata dałoby się jeszcze zrobić, także on zostaje w rowerach jako, nie wiem, przyszły projekt czy coś. Także tak to wygląda. Może kogoś zaciekawi to. Także jest to <laughs> odcinek pierwszy z sezonu pierwszego <laughs> majsterkowanie przy warsztacie. Będę składać ten regał. Trochę tu trzeba posprzątać jeszcze. I co? I tak to wygląda. Trzeba będzie coś z tym kablem też zrobić, bo na razie jest tak o pociągnięty, żeby było światełko. Okno muszę umyć, o, na pewno, bo jest brudne. I ogólnie co? Tak to wygląda, także takie plany na ten rok, żeby sobie tu zrobić fajne miejsce po prostu do grzebania, także może kogoś to zaciekawi. O, tutaj muszę jeszcze sobie zrobić, może zaraz to zrobię. Kupiłem takiego LEDa za 20 zł kiedyś. One są żywotności zwykłych żarówek, słuchajcie, ale bo one tam maksymalnie co, z pół roku wytrzymują, się palą, ale na razie kupiłem na sztukę, zrobiłem sobie kabel i będzie gdzieś tu na suficie wisieć, żeby mieć światło. Później może się jakąś normalną żarówkę powiesić czy coś, bo tu jest taki problem, że ja tu nie mam normalnego prądu w gniazdku, tylko ja mam pociągnięte z domu, to z gniazdko na ścianie, na dworze. Taki przedłużacz niestety koszta instalacji, żeby to zrobić profesjonalnie, bo mam nadzieję, że elektryk nas nie ogląda w tym momencie, bo jest to na cienkim kablu. Na tym kablu nie można raczej spawarki podłączyć ani nic, także w tym warsztacie jedynie radio, światło, no i ewentualnie jakaś wiertarka będzie mogła chodzić, bo na razie <clears throat> nie ma kasy, żeby to zrobić profesjonalnie. Trzeba było wkopać kabel, a też jest kawał do puszki od prądu, żeby to się podłączyć, także tak. Tak to wygląda ogólnie. To muszę uciąć jeszcze, bo tu jakiś, nie wiem, to była koza chyba trzymana kiedyś, żeby nie uciekła. To muszę uciąć szlifierką. I tak to wygląda. Tam sobie będę zbierać ramy, które są do zrobienia, do wykorzystania. I tak to fajnie wygląda. Także mam nadzieję, że <laughs> seans filmowy się podobał. Do następnego filmu i na razie siemanko.